Witam, kolejna konsola, tym razem 7002 z normalnym napędem. W zestawie będzie tak, dwa pady, zamiennik nowy czarny. To też jest jakiś zamiennik, używany, dobry. Można nim grać. Kabel zasilający, kabel do telewizora i 15 gier. Konsola była rozebrana, standardowo wyczyszczona, napęd wyczyszczony. Jak widzicie, napęd bardzo dobrze czyta gry. Dosyć cicho chodzi. Cena będzie jakieś 280 zł, bo nie mam karty pamięci do tego, dlatego będzie niższa cena. Tamte, co wystawiłem z wirtualnym dyskiem, <laughs> z cyfrowym dyskiem, poszło w parę godzin. To ja też sprzedałem tą 7.5, co była za 350, też już jej nie ma. No więc jak chcesz kupić, to musisz szybko się zastanawiać. U mnie po prostu u mnie schodzi to w miarę. A te z tym napędem cyfrowym pojawią się może nie w, no a może w następnym tygodniu, jak dobrze pójdzie. Może będę miał dwie. Już jedna jest zarezerwowana, można sobie zarezerwować. Cena jest tak powyżej. Teraz zrobiłem znowu 500 zł, no tak obliczyłem, że wiadomo, też muszę trochę coś zarobić, nie? Nie za wiele, ale też tak będzie w okolicy. Na pewno będzie 500 albo 550, to zależy za ile, tak jak powtarzam, za ile konsolę ja kupię, ile będę musiał w nią zainwestować, naprawiać. No to ja te konsole jak kupuję, to zawsze przeglądam, bo to nieraz jakieś kondensatory trzeba powymieniać, żeby się nie wylały zaraz. No wiadomo, sprzęt ma 30 lat i u mnie przechodzą taką naprawę, żebyście wy już tam nie musieli tam nic grzebać. No niestety wszystkie podzespoły, części kosztują. Czas pracy poświęcony też. Ta konsola też jest świetna. Posłuży jeszcze parę lat. Jak ktoś będzie szanował, to długich parę lat.
Obudowa też jest niezła. Ładna. Ja ją wymyłem, dezynfekcja była. Dobra, żebyśmy nie przymulali. Jedziemy następną. Tutaj się nic nie zacina, tu już tak super chodzi, że nie ma coś, oj, nie ma co się martwić. No musicie jedynie kartę pamięci sobie to kupić. No nie mam. Zamówiłem, chyba że się nie sprzeda, to wtedy dorzucę, ale wtedy cena będzie też większa, nie? No wtedy dorzucę tą kartę, jak dojdą. Ale to... O! Widzicie? I jak wam, powiedzmy, chip nie zaskoczy, to najlepiej tu wyłączyć się, żeby... Bo nieraz tak jest, że on może ten nie załączyć się. To restartem nie, ja to zawsze tu power odłączam i wtedy jest lepiej, jak restartem, nie wiem czemu. O, kot mi miauczy, na balkonie jest. Już się znudził chłopak. Dobra, idę go puścić, a tu się wgra. No już idę. Idź. O!
The First World War.
Medal of Honor to jest, tak, tak.
Bonsoir Manon.
A jak kupujecie konsolę i ją odbieracie z paczkomatu, teraz są pogody, wiadomo, jest chłodno, od razu jej nie odpalajcie. Niech ona sobie postoi z 2-3 godziny, nabierze temperatury pokojowej. I dobrze jest tak klapkę tu otworzyć, żeby to odparowało. Nie lubię tego okresu sprzedawać, bo to jest... Ludzie się tak podniecają, że lecą od razu. Nie działa. Pewno, że nie działa, bo jak jest zaparowana. Jak tu się celuje? Tu nie ma jakiegoś celownika? Ale bida. O kurde.
Ale bieda. Jeszcze gdzieś dziad jest, tu jest. Słaba ta gra. Warzone pierwszy. Masakra. Ale to przeskok jest teraz. Grało się to kiedyś. Ja to tak bardziej w Rezydenta lubiłem pograć. Metal Gear Solid to... O, jakie gry są, o właśnie. Wam pokażę. To zaraz będzie odpalona, ten medal. To widzieliście. Tekken, James Bond, dwa są. Tekken w palu, Medal of Honor. Żebyście mi nie pisali. Bo ja to pakuję, już naprawdę nie pamiętam, jakie tam tytuły, bo to ja losowo wrzucam. I na dwóch płytach Metal Gear Solid, dobra. To mamy z głowy. Następną. Tu sobie zestartujemy. A jak widzicie, że powiedzmy na Allegro tam lokalnym jest to dostępne, to nie piszcie, czy jest jeszcze aktualne. Jak jest, wisi, to śmiało możecie kupywać. Jak nie będzie, to ja to po prostu od razu znoszę, kasuję.
A na OLX-ie wiadomo, jak już nie ma kup teraz, no to wiadomo, że już konsola jest sprzedana, nie? A jak jest na OLX-ie kup teraz, to znaczy, że jest dostępna. Chociaż wczoraj miałem taki przypadek z tą konsolą. Co ty robisz, kocie? Z tym napędem cyfrowym, że praktycznie w tym samym czasie kupili tu i tu, ale pan z Allegro lokalnym był szybszy o parę minut i poszła tam, a tam zwróciłem pieniądze. A to takie rzadkie przypadki. Co jest? Boże, jaki tu gruchot. Strasznie w poślizg wpada, chyba że mam... Boże, to czułe. Chyba że w trawę wpadłem. O Jezu, co kurde, nie hamuje. No to trzeba trochę pojeździć. O Jezus. Dobra, będę kończył, bo to aż wstyd, wstyd grać to. <laughs> Aż wstyd grać. O Jezus. Masakra. Ale to jest czułe. <laughs> Mocniej się skręci, zaraz zarzuca. Chyba dobra. Do następnego.